Ho, ho, ho! Kto tutaj był grzeczny, ja się pytam. A ty, ty byłaś grzeczna, byłeś! Wyrzucam tą rózgę, a dla grzecznych dzieci coś mam fajnego! Nowa podkładka Smilandia! A tutaj mamy czapkę renifera z rogami! Jeszcze do tego dwie pocztówki! Jedna Wesołych Świąt i druga Smilandia! Oraz nowe skarpetki Shiba! Oj, będzie wam ciepło w stópki! Jeszcze rękawiczki SmileSlow Team! To teraz wam będzie ciepło w paluszki! Jeszcze największe kot Smilandia! To nowy kot Smileslowa i całej ekipy! Ale mięciusi, mięciusi, mięciusi. Te wszystkie rzeczy znajdziesz na sklepie smileslow kropka p l, link w opisie.
Jestem pomarańczowym Sprunki, a ty jesteś różowa, Livia. Jaka ładna, jaka piękna.
Tak, jestem różowa.
O, jak super sobie skaczesz. Ale czekaj, czekaj.
A chodź tutaj, chodź pójdziemy tutaj na plac zabaw może, co?
Ej, tutaj pisze, że nie mogę dotknąć koloru zielonego. Nie mogę pójść z tobą na plac zabaw.
Nie no, dawaj, nic ci się nie stanie przecież.
Ale muszę iść po tej ścieżce, żeby nie, do, nie dotknąć koloru zielonego, dlatego że dzisiaj spranki nie mogą dotykać kolorów. A jak będziemy się właśnie bawić, czekaj, tutaj nie ma koloru, okej, brązowy, dobra, to mogę dotknąć. Okej, możemy się pohuśtać, ale muszę uważać.
Uuu. Ta huśtawka nie huśta.
Okej, wezmę tutaj sobie, czekaj. Jo, wow, ale zleciałem. Ała, co? Dotknąłem jakiś kolor, o nie, teraz zmienia mi się. Najgorzej. Teraz mi się zmienia, o, nie mogę dotknąć czarnego, teraz trzeba uważać na kolory, które są tutaj różne.
Ja nie mogę niebieskiego.
Inaczej wtedy padniemy. Dobra, idziemy sobie tutaj. O, jest scena! Zaśpiewam dla was piosenkę, słuchajcie widzowie. Nagrałem dla was nową piosenkę, tylko nikomu nie mówcie, serio, poważnie mówię. Nowa piosenka jest z ekipą moją i ona będzie już za miesiąc, więc zaśpiew... A nie! Zapomniałem! Nie no, masakra! Nie no, dobra, to, <laughs> jak ja mam zaśpiewać? Chciałem wam coś puścić, ale mi się kolory zmieniają i nie mogę dotknąć koloru jakiegoś w jakimś momencie. Teraz czerwony. Teraz czerwonego nie mogę dotknąć. Dobra, a czerwony? O, o, to są na przykład te kwiatki czerwone. Dobra, Livia, nie dam ci kwiatków, nie, nie mogę ci dać kwiatków.
Dlaczego?
Nie mogę, ale ty byś mogła mi dać. O, takie fajne właśnie.
Ale pachną.
Chociaż jednego mogę ci... O nie, padłem znowu! Nie, dobra, nie wytrzymię. Dobra, nie, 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 ja już nie dotykam.
Aha.
Kolory mi się zmieniają. Dobra, wiecie co?
Ej!
Idziemy na pustynię. Idziemy na pustynię.
Ja nie mogę dotknąć szarego!
Szarego, a ja mogę dotknąć. Ha, ha, ha. O, patrz, patrz, tutaj ska... O nie, padłem! Ej, co jest? Dlaczego miałem szary kolor? Ale czekaj, ja mam pomysł. Patrzcie, nie mogę dotknąć szarego koloru. Dobra, omijam szary kolor, kolor, ale patrzcie, będę skakał na biały. Patrz, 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 patrz. O, widzisz, skoczyłem. Ej, padłem, ej, na biały. A, dlaczego to?
Ej, a ja spróbuję po czerwonym przejść. Ha, po czerwonym mogę!
Ła, znowu padłem. O nie, tu wszędzie jest szary. Ścieżka jest szara, dobra, teraz niebieski. Okej, kolor mi się zmienił.
Ej, tu po czerwonym można przejść na tą ten piramidę.
A właśnie, po czerwonym, no i teraz skakuję! Bum! O nie, woda jest niebieska, zapomniałem! Aj, musimy uważać, te kolory się zmieniają co chwilę i właśnie trzeba bardzo uważać. Dobra, wejdźmy sobie do domu po prostu, okej? Wejdę sobie do domu, brązowy. Tu nie ma brązowego w domu? Nie ma. O, ktoś tutaj tańczy, wow, ale zasuwa. Kliknijcie łapeczkę dla niego, tak fajnie tańczy. Pamiętajcie, wow, ale taniec, yo. Dobra, a teraz brązowy, okej, czyli nie mogę... A, Aaaa! A jak tu ciężko jest!
No nie!
Ale ciężko mega, dobra, wiecie co? Idę teraz, no, przejść się na ob... A, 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 a czego? O nie, zielony! Nie, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść!
Ja czerwony!
Nie! Nie, przecież zielony, przecież zielony wszędzie jest, jak ja stąd wyjdę?
Ej, zielony najgorzej jest mieć.
O nie... Najgorzej, wy, wylosowałem najgorszy kolor zielony i teraz nie mogę wejść na trawę, bo od razu padam. Dobra, muszę wejść na ścieżkę. Hops, okej, jestem na ścieżce, dobra.
Ej, może chodźmy tam. Tam, gdzie iglo.
Okej, ja... Ale ja nie przejdę do igla, muszę iść po ścieżce. Patrz, patrz, i teraz tutaj.
Ale nubek.
Okej, dobra, idę jakiegoś parkura przechodzę, teraz obi przechodzę, patrz, patrz. Mogę teraz elegancko, teraz idę do środka i bum, jestem, przyszedłem, teraz idziemy, cofamy się. Czarny mi się teraz zmienił, dobra. O nie, spadłem! Ajajaj, źle stanąłem. Źle stanąłem, zleciałem.
O, a ja też spadłam.
Dobra, brązowy, okej, brązowego nie mogę dotknąć. Dobra, idę teraz tutaj, chodź, zobaczymy, czy przejdziemy to obby tutaj. Zobaczymy, patrz tutaj.
Ej, ja nie widzę swojego koloru, bo mi głowa zasłania.
O nie, spadłem znowu, no nie, dopiero co wszedłem i już spadłem. <laughs> Serio?
U.
Dobra, jeszcze raz to spróbujemy.
U.
trzysta sześćdziesiąt trzeba robić. Okej, szary, nie mogę dotknąć szarego. Muszę to przeskoczyć.
Ej, ja białego nie mogę dotknąć.
Okej, przeskoczyłem, widzieliście? Dobra, teraz tutaj, teraz tu. Patrz, jak ja robię skillowe. Let's go!
Ej, to jest ciężki parkour.
Sigma boy, let's go! Patrz na to, jak ja skaczę. Woohoo! Lecimy! Patrz.
Dobra, idę, idę.
Przechodzę, to jest hardkorowe dla hardkorów, czyli dla mnie. Patrz, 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 jestem! Let's go, Sigma boy, let's go!
Padłam.
Elegancko, woohoo! I co, i co? No dawaj, przejdź do mnie, zobaczymy, czy dasz radę. Ha, nie dasz rady, tu jestem.
Ej, co jest? Weszłam w kwiatki i nagle padłam.
Oj, czerwony teraz miałem. Ej, cały czas mi się losuje kolor po prostu. Dobra, mamy teraz szary.
A! Ej, to jest dla mnie za ciężkie.
Dobra, wracam, wracam, wracam. Pum, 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 patrz. Oła, padłem, ja już nie wróciłem, ale dałem radę.
Aha.
Okej, żółty, nie mogę dotknąć żółtego. Dobra, idziemy teraz zobaczyć.
Ja szarego nie mogę dotknąć.
O, tutaj wejdźmy <gasps> na samą górę. Ej, tam coś jest u góry. Dobra, spróbujemy wejść, tylko czekaj, czekaj. Ja nie mogę dotknąć żółtego, ale tu jest... <gasps> Ten most jest kolorowy! O nie, jak przejść y, most, który... Właśnie schody, które są kolorowe. O nie, ty...
Ja ci powiem jak. Trzeba mieć kolor szary. Haha, nara!
O, ty masz szary? Ej, teraz... Ała, padłem! Tam był żółty! No nie, serio?
Pa!
Dobra, i tam nie da rady.
Chodzę na górę.
Jak ja mam to przejść? Dobra, może wylosuję jakiś kolor inny i tam wejdę. Czekaj, czekaj, patrz, jak ona wchodzi wysoko do góry. Na jaki mam kolor? Czarny. O, czu czarnego nie ma chyba w tęczy. Dobra, biegnę, biegnę. U, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, szybko do góry, do góry.
Będę pierwsza.
Ciekawe, czy to jest czarny, czy nie w takiej tęczce. No, chyba nie ma. Dobra, biegnę, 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 biegnę. Do samej góry, zobaczymy.
Jestem na górze!
Okej, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Szybciej, bo schody zanikają za mną. O nie! Schody, schody zanikają, musimy wejść na sam szczyt, ale ładne słoneczko mamy.
Dawaj, dawaj!
Dobra, dobra, idę, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę. Uhu, doszedłem, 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 zobacz, doszedłem. O nie!
Brawo!
Schody, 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 schody. I jestem! Dobra, żółty.
Woo!
Akurat wylosowałem, żółty mi się wylosował w trakcie. Dobra, daliśmy radę. I teraz spadamy na dół.
Ej, dobra, to skaczemy na dach.
A na dach, no. trzy, dwa, jeden, leci!
Po, po, ła, prawie!
O nie, miałam czerwony teraz!
Ej, a dobrze, że nie skoczyłem, bo ja mam brązowy. O, dobra. Ej, spróbuję wejść w takim razie sobie tutaj może.
Padłam.
Rozpocznij bieg, okej, zobaczymy tutaj, ale czekaj, to jest brązowy, muszę chodzić na białym. Dobra, spróbuję chodzić na białym.
Ej, ja też chcę z tobą pobiec.
E, padłem! Ej, szedłem na białym i padłem od razu. Lol, dobra, teraz kolejny kolor i teraz czerwony, okej, czerwony, czyli tutaj czerwony to jest mało, nie mogę pójść na leżak, okej. Ja idę tam zobaczyć, na właśnie piramidę pustynną. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, chodź za mną, no.
Dobra, idę z tobą.
Idziemy zobaczyć piramidę, zwiedzamy tą całą mapę, ale musimy uważać właśnie na kolory, które nas rozwalają.
Ja nie mogę brązowego dotknąć teraz.
Uuu, wchodzę, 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 jest na piramidzie! Najwyższy sprunki. O, i tam jeszcze mamy domek Mikołaja i iglo. O, tam jeszcze musimy pójść, bo tam nie byliśmy.
Ale kaktusy tu są.
Dobra, to to chodź w takim razie.
Jakie beczki.
No, duże. A, padłem! Ej, co się stało? <gasps> Żółty!
Ej, dotknęłam beczki!
O nie, wylosowało mi żółty i tam po prostu był kolor żółty piasku. Najgorzej. Ej, ale to jest ciężko.
I to teraz do iglo?
Dobra, idziemy jeszcze dalej. Pamiętajcie widzowie też, żeby wejść na naszą grupę. Jak chcecie razem z nami pograć w sprunki albo inne gierki, to wpadajcie na SmileSlow Team. Link macie w opisie, możecie mieć takie fajne koszulki, bluzki. Dobra, idziemy, idziemy szybko, pospieszmy się. Dawaj, dawaj, Livia, dawaj, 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 idziemy do końca.
Idę, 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 idę.
O nie, szary, dlaczego? Nie, nie mogę wchodzić na ścieżki.
Ha!
Nie mogę wchodzić.
A mi czarny się wylosował.
Ale czekaj, mam sposób. Nie przejdę właśnie tego mostu, dlatego że ulica jest szara. I, ale mogę wejść tak, patrzcie, trzysta I Q. Ha, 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 ha. Patrz, nie mogę iść.
Dawaj!
Ale mogę iść na poręczy, ale ich wrobiłem, co? Let's go!
Ej, ale tu mi się najbardziej chyba podoba. Ja lubię iglo.
O, i mamy iglo. O, super, mamy k-, właśnie kolor biały, tu biały mi się nie, nie wylosuje, mamy zielony. O, tu może mamy jakiegoś kotka, mamy fajnego, kotek jest czarny, jaki on kolor niebieski.
O, tu pan mówi, naciśnij sklep ze zwierzątkami.
O. Siemka, yo, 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 yo.
O, jaki jednorożec śliczny!
Jaki słodziak, ej, śmoczek słodziak. Wow, a i nosorożec.
O, jednorożec.
Ej, macie jakieś fajne zabawki?
Jednorożec, nie nosorożec! <laughs>
Jednorożec, nosorożec <laughs> i kotek. Kto ma koty?
To trochę różnica.
Kto ma zwierzątko, to klika łapeczkę w górę. Jestem ciekawy. Dobra, i teraz gdzie teraz idziemy?
Ej, tu nawet choinki są białe.
Na choinkę, na choinkę weź! Hu, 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 wchodzę, dobra, kolor mi się zmienił.
Chodź, SmileSlow, tędy, chodź ulicą.
Czarny, czarny, muszę uważać na czarny. Na czarnego tu nie ma nigdzie? Nie ma. Okej.
A to ja też mam czarne teraz.
No, uważajmy, uważajmy. Teraz idę na plac zabaw się bawić. Brązowy, brązowy, brązowy. Dobra, tu nie ma brązowego, nie ma.
Dobra, ja zjeżdżam.
O, o zjechałem elegancko, patrzcie.
Ej, utknęłam.
Woohoo! Ej, ty na mnie zjechałaś.
Aaa!
Wow. A teraz musimy się ścigać po kolorach. Szybko biegnij, biegnij na biały, na biały, na biały. Kto będzie pierwszy?
Biały!
Let's go, szybko, szybko. O, nie spadłem! O, nie dałem rady.
Aha!
Nie dałem rady, zobaczcie. Mamy tam różne kolory właśnie w kształcie serduszek i musimy wybrać dobry kolor.
Pomarańczowy! Ej, spadłam, dlaczego?
Dobry kolor musimy wybrać. Dobra, ale czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz spróbuję, jeszcze raz muszę dołączyć, dołączyć, dołączyć. Uwaga, dołącz do gry.
O nie, ja pomyliłam pomarańczowy z brązowym.
Jestem, jestem, wróciłem. Wróciłem, biegnę, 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 szary, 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 szary. Okej, jestem na szarym, dobra. Jest, jestem z powrotem, wróciłem. Jestem z powrotem, okej, muszę wygrać, to muszę wygrać. Zielony, teraz zielony, biegnę, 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 gdzie jest zielony? Tutaj jest zielony, tu jest, o, jestem, dobra. Woohoo! Okej, teraz fioletowy.
Wow, ale prawie nie zdążyłeś.
No, teraz fioletowy, gdzie jest fioletowy? Fiolet, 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 to jest to? Jak to było to?
Tak.
Okej, dobra, dobra, wyścignę, jeszcze doścignę, różowy.
<laughs> Szybko, szybko, gdzie jest różowy, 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 to jest ten.
Patrzę z góry, cię obserwuję.
Okej, to jest ten różowy. Teraz tu przeskoczę sobie, patrzcie. Teraz tu biegnę, żółty, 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 ale do samego końca już dobiegnę, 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 dobiegnę.
No nie!
<laughs> Nie, dlaczego?
Idealnie przed końcem.
Dlaczego przed końcem spadłem? Ja myślałem, że doskoczę. Jakie to było smutne, sad Sigma Boy.
Najgorzej.
Najgorzej, no nie, co to się stanęło? Dobra, ale czekajcie, jeszcze raz spróbujemy. Gra rozpocznie się za sześć sekund i zobaczymy, z... kto teraz?
Dobra, teraz wygramy.
A teraz zobaczymy, kto jest szybszym kolorem. Czy ja pomarańczowym, czy ty różowym? Kto jest szybszym spranki?
Ja różowym, na pewno.
Kto jest szybszy sprunki? Let's go, biegniemy, biegniemy. Dobra, brązowy, brązowy.
Brązowy, brązowy!
Brązowy, brązowy, tu jest brązowy, dobra. Uuu, jestem pierwszy. <laughs> Jestem pierwszy na fioletowy, fioletowy. Biegnę szybko.
Ej, jak ty tak szybko biegasz?
Szybko biegam, szybko biegam. Puu, ale spadło dużo ludzi. Z tyłu za mną teraz brązowy. Patrzcie, jaki jestem szybki.
Brązowy.
Dobra, teraz, teraz brązowy, brązowy, brązowy.
Haha, będę pierwsza.
No nie, najgorzej spadłem. Też spadłaś? Też spadłaś? Dobra, może wygram to jeszcze, jest, został jakiś chłopak jeszcze.
No.
Dobra, teraz tutaj stanę na pomarańczowym. Teraz tu mogę przeskoczyć, mogę przeskoczyć. Żółty, żółty, doścignę go może. Może go doścignę.
No nie wiem. On już jest prawie na samym końcu.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, on będzie pier- na pierwszym miejscu chyba. Na cyjan, cyjan.
No, teraz wygra. Już wygrał.
Szybko, szybko jestem. Aj, wygrał, aj, aj, aj.
Ale może będziesz drugi.
A drugi będę, drugi będę, niebieski.
Będziesz miał drugie miejsce.
Niebieski, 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 niebieski. Dobra, tutaj stoję. A na niebieskim, dobra. I teraz uwaga, kolor czerwony. Okej, czerwony, czerwony. Ja, ja już dojdę do samego końca i puchar mam, ale drugie miejsce. Chcę mieć pierwsze. Patrzcie, jestem drugi jako sprunki tutaj na dole. No, ale ja chcę, jako sprunki są najlepsze w kolorach.
<laughs> Same oczy ci widać.
Ej, ja chcę być, ja chcę być najlepszy. Najlepszym sprankiem chcę być, najlepszym, tylko ja.
<laughs> Dobra, ja teraz będę pierwsza.
Okej, więcej osób wbiło i SmileSlow Team wbił. Dobra, zobaczymy, kto będzie pierwszy. Dobra, ścigamy się. Zobaczymy, let's go.
Dobra, o tu kółeczka są teraz.
trzy, dwa, jeden, Sigma Boy! Dobra, żółty, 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 żółty.
Szybko!
Uuu, tutaj, patrz, ile osób tutaj weszło. Tam jakaś dziewczyna spadła.
Myślałam, że nie zdążę.
Dobra, o, tam jest.
Brązowy!
Ej, co jest, jak ona skacze? Ona oszukuje.
Dobra, ja tu zos- zostaję.
Brązowy! Yo, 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 yo.
Aha, ktoś spadł.
No, dobra, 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 teraz czerwony, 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 czerwony.
Szybko, czerwony, czerwony, czerwony!
Szybko, szybko, szybko. O, pół! Dobra, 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 jestem. Ej, oni, oni oszukują, bo mają coś w ogóle do skakania.
Wow, prawie nie zdążyłam. Szary, szary!
Szary, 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 szary.
Szybko, szary!
Teraz tu. Ej, patrz, ona ma coś do skakania. No nie wytrzymię, no nie wygram tego.
Co?
Nie ma oszukiwania.
I znowu szary.
<laughs> Spadłem na dół. No nie, oni mieli coś w ogóle do tego, do skakania.
Aha!
A teraz musimy się schować, jako sprunki. Dobra, teraz się schowam, żeby mnie nie znaleźli, dlatego, że będzie szukający.
Szybko, szybko!
Okej, muszę szybko się schować za żółtym. Okej, to jest mój kolor. Schowam się tutaj może. Tak, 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 to tutaj, tutaj się schowam. O nie, tu nie, tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę. O nie, o tutaj się schowam, tak.
Ej, biały teraz, biały teraz!
Biały teraz, biały, teraz biały, teraz biały, teraz biały, żeby nie zobaczył, żeby nie zobaczył. No teraz kolor się zmienia i my musimy się właśnie w nim chować. Jaki kolor się zmienia?
Ej, ona jest tu obok mnie prawie!
Dobra, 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 mnie nie znajdzie, nie znajdzie mnie teraz kolor biały, jaki będzie?
O nie!
Uwaga, uwaga, i teraz jaki kolor? Zielony, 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 zielony.
Zielony!
Szybko uciekam tutaj, uciekam, nie mam zielonego, nie mam zielonego, ale tutaj będę widział. Okej, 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 i jestem zielonym, dobra, dobra, dobra. Jestem zielonym, okej, może mnie nie znajdzie. Patrzcie, chowam się jako sprunki zielony. Zmieniamy teraz kolory i musimy się schować przed poszukiwaczem. Dobra, uwaga, i teraz...
I ona jest obok ciebie, uważaj!
A, zapała mnie! Najgorzej, najgorzej. Ajajajaj, odrodzenie dwadzieścia sekund niewidzialny. No nie, zapała mnie, ale jak ona to wiedziała? Jak skoczyła tak nagle na mnie? Nie dałem rady, ale wy możecie dać radę wejść na moją grupę SmileSlow Team. Wpadajcie, link macie w opisie i na mój sklep smileslow kropka p l.